Witam w poniedziałek dziewiętnastego dnia grudnia. Euro-dolar dziś znajduje się powyżej poziomu jeden trzydzieści, obecnie okolice jeden trzydzieści trzydzieści, jednakże pozostaje cały czas w konsolidacji od kilku dni pomiędzy poziomami jeden trzydzieści sześćdziesiąt trzy i jeden dwadzieścia dziewięć czterdzieści pięć i dopóki z tej konsolidacji nam się nie wybije, będziemy obserwowali dalej taki marazm na rynku. Natomiast no, zwiększają się tutaj szanse na wyjście górą z tego przedziału. Już pierwszą próbę mieliśmy w piątek, zakończoną niepowodzeniem, natomiast rynek mimo to nie zniżkował poniżej poziomu jeden dwadzieścia dziewięć czterdzieści pięć. W związku z tym, patrząc na możliwą realizację zysków z potencjalnej formacji głowy i ramion, czyli zysków z pozycji krótkiej, rynek ponownie przełamując okolice jeden trzydzieści sześćdziesiąt, jeden trzydzieści siedemdziesiąt, będzie mógł nawet zmierzać w okolice jeden trzydzieści jeden czterdzieści pięć, gdzie znajduje się poprzedni lokalny dołek, czyli aktualne możliwe miejsce docelowe w przypadku wyjścia z tej konsolidacji górą. Na wykresie trzydziestominutowym obserwowaliśmy trójfalowy spadek, który jest oznaczony jako korekta A B C z rozbudowaną falą B jako korekta pędząca, oznaczoną mniejszymi literami A B C. I obecnie możliwy poziom docelowy dla kupujących wspólną walutę to okolice jeden trzydzieści czterdzieści dwa, a pokonanie tego poziomu mogłoby owocować zwyżką do jeden trzydzieści osiemdziesiąt trzy. Natomiast zanegowanie oczywiście takiego scenariusza nastąpi w momencie przełamania potencjalnego dołka fali C, czyli okolice jeden dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt dwa. Jeśli chodzi o funta brytyjskiego, tutaj nie mamy rozstrzygnięcia, ale ciągle mamy potencjalną formację podwójnego dna, w związku z tym te wzrosty nawet do jeden pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt są cały czas prawdopodobne. Natomiast trochę więcej z technicznego punktu widzenia dzieje się na parze dolar-frank, która to para wyrysowała nam już formację świecową objęcia bessy, no i aktualnie zmaga się z kilkukrotnie testowaną linią trendu wzrostowego. Wcześniej, jak widzimy, była ona skutecznie broniona. Natomiast obecnie, jeśli w końcu zostanie przełamana wraz z poziomem zero dziewięćdziesiąt trzy zero pięć, rynek będzie mógł zniżkować nawet tutaj do e, tych dołków, czyli okolice zero dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt. Dodatkowo mamy tutaj zakończoną potencjalną pięciofalową strukturę z dużą dywergencją na oscylatorze M A C D. Jeśli chodzi o złoto, Złoto tutaj niechętnie dalej chce nam spadać po dotarciu do wsparcia w rejonie zniesienia osiemdziesiąt osiem przecinek sześć procent. W związku z tym, jeśli aktualnie rynek przebije poziom oporu, jakim teraz są okolice tysiąca sześciuset pięciu dolarów za uncję, będzie mógł dalej zwyżkować po korekcie A B C, bo zawsze trzeba pamiętać, że potencjalna struktura głowy i ramion może być jedynie korektą prostą A B C, w tym wypadku z wydłużoną falą C. Para euro P L N w zeszłym tygodniu, docierając do istotnego oporu w rejonie tych poprzednich wierzchołków, wyrysowała nam formację świecową spadającej gwiazdy. W związku z tym rynek może tutaj nawet zniżkować do cztery trzydzieści dwa, gdzie znajduje się równość do poprzedniego ruchu spadkowego. Tak, jeśli oczywiście wymowa tej formacji będzie um, potwierdzona, zauważalna przez rynek i dzięki temu te spadki będą tutaj realne, e, nawet do wspomnianego poziomu cztery trzydzieści dwa. Oczywiście zanegowanie formacji świecowej nastąpi jedynie poprzez wybicie jej wierzchołka. Jeśli chodzi o euro C H F, tutaj również dość ciekawa sytuacja, bo rynek wybił się dołem z formacji przypominającej trójkąt. No i obecnie nawet jeden dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy może być testowane, czyli tutaj również lokalne minima jako miejsce wsparcia. Po szczegółowe analizy zapraszam do strefy analitycznej na x t b kropka p l.